Witajcie serdecznie w naszej serii Piątka dla zdrowia. Cześć Dominik.
Siemanko.
But Ci się rozwiązał.
O stary, nie dam rady się schylić. Czuję tu taki piekący ból, który rozlewa się po tylnej stronie uda i leci do dołu. Rano jak zakładam skarpetki, jest dramat, a jak dłużej posiedzę, też to pogarsza moją sytuację.
Kurczę, brzmi to troszkę jak problem z nerwem kulszowym, wiesz? Może być to jakiś ucisk, który będzie dawał takie objawy. Próbowałeś już coś z tym zrobić?
Próbowałem się ruszać, ale nic nie pomagało. Masz może coś na to?
Pokażę Ci kilka ćwiczeń, które mogą Ci w tym pomóc, ale warto też, żebyś wybrał się do fizjoterapeuty. Na początek zaczniemy od rozciągania, które może delikatnie zniwelować dolegliwości bólowe, co pozwoli Ci przejść do kolejnych ćwiczeń, do których za chwilę przejdziemy. Połóż się na plecach. Teraz zegnij lewą nogę, jeśli to ona jest właśnie problematyczna, tutaj na prawe kolano. Delikatnie napręż kolano, wypychając je. I następnie przyciągnij prawe kolano, podnosząc stopę do siebie. W tej pozycji powinieneś odczuwać rozciąganie w okolicy właśnie lewego pośladka.
Zgadza się. Czuję na pośladku oraz na nodze, po zewnętrznej stronie.
Bardzo fajnie. Moc rozciągania, którą tutaj odczuwasz, możesz modulować sobie poprzez albo mocniejsze dociąganie nogi do klatki piersiowej, albo też właśnie delikatne jej poluzowanie. Pamiętaj o tym, aby głęboko i spokojnie oddychać, a wraz z wydechem staraj się delikatnie pogłębiać zakres rozciągania. Następnie wykonaj 2-3 głębokie wdechy i spokojnie po trzecim wdechu, na bardzo długim wydechu, znowu delikatnie postaraj się pogłębić zakres rozciągania. Rozciąganie ma to do siebie, że pozwoli Ci delikatnie rozluźnić napięte struktury, co może właśnie ograniczyć ból, dyskomfort występujący po lewej stronie Twojej nogi.
Ustaw się proszę w pozycji 90-90. I teraz postaraj się wykonywać skłon tułowia do przodu na kolano wykroczne. Jeżeli nie czujesz tutaj napięcia, postaraj się utrzymać wyprost w kręgosłupie, idąc klatką piersiową do kolana.
Tak zdecydowanie lepiej.
Czujesz różnicę. Błędem byłoby tutaj zgięcie w kręgosłupie, wtedy to napięcie traci się i nie jest odczuwalne na pośladku.
A powiedz mi, co mam zrobić z tą ręką? Mogę ją dać dalej? Czy właśnie ona powinna być tutaj bliżej?
W idealnym przypadku, jeżeli to ćwiczenie było teraz dla Ciebie za łatwe, możesz ustawić ręce totalnie na biodrach i idąc wyprostowaną sylwetką robić skłon. Jeżeli natomiast jest to za trudne, możesz wspomóc się ręką, dając ją do boku.
Zdecydowanie wolę na razie rękę z boku.
Powiedz mi tutaj jeszcze, kiedy wdech, a kiedy wydech?
Powietrze nabierasz na górze, idąc do dołu wykonujesz długi, spokojny wydech. Dokładnie.
Teraz nawet czuję mocniejsze rozciąganie z tym wydechem.
Dokładnie.
Czyli stań sobie przodem, proszę Cię tutaj do raka, złap się go. Następnie załóż lewą nogę na prawe kolano. W tej pozycji delikatnie zaangażuj już lewy pośladek, wpychając mocno kolano na zewnątrz. Dokładnie. W tej pozycji podwiń delikatnie miednicę, a następnie wykonaj powoli przysiad w dół do momentu uczucia pierwszego rozciągania w lewym pośladku. Kiedy poczujesz rozciąganie, od razu wejdź do góry. Bardzo fajnie. Następnie z każdym kolejnym powtórzeniem staraj się delikatnie zejść głębiej, ale nie do granicy mocnego bólu. Pracuj sobie delikatnie z oddechem w jeszcze wolniejszym tempie. Nie przyspieszaj. Na górze sobie bierzesz wdech i z wydechem wracasz do góry. Pamiętaj, aby utrzymać proste plecy i mocno kierować pupę do tyłu, zaś nie wychodzić kolanem zbyt mocno do przodu. Chcemy jak najbardziej skupić się na mobilizacji miednicy oraz mięśni pośladkowych i ich pełnym rozciągnięciu. Czy to przynosi trochę ulgi?
Tak jest. Czuć rozciąganie.
Bardzo fajnie. Na końcu możesz delikatnie zostać w pozycji na dole i głęboko pooddychać, cały czas myśląc o mocnym pchaniu lewego kolana w stronę ziemi. To spowoduje bardzo mocne zaangażowanie mięśni pośladkowych do rotacji i odwiedzenia i powinno wzmożyć jeszcze bardziej rozciąganie.
Ustaw się proszę, Miłosz, na lekko zgiętych kolanach. Ważne jest tutaj, aby przykleić pięty do ziemi i wyjść bardziej biodrem w tył. Teraz wykonujemy ruch odwodzenia nogi do boku. Wykonaj proszę ten ruch prawą nogą i staraj się nie uciekać lewym kolanem do środka.
No właśnie, tutaj mnie zaczęło boleć, czyli mówisz, żeby tą nogę zostawić bardziej do zewnątrz, a tylko pracować prawą.
Zgadza się. Tę nogę blokujemy, pracujemy tylko prawą nogą.
A powiedz mi tutaj, kiedy oddychać? Kiedy wdech, kiedy wydech?
Wdech nabieramy, kiedy nogi są blisko siebie i z wydechem idziemy do zewnątrz. W tym ćwiczeniu powinniśmy czuć mocno zaangażowany pośladek.
Właśnie bardzo fajnie tutaj czuję.
Czy czujesz coś jeszcze?
Również po lewej stronie, wiesz?
Mhm. Druga noga również jest zaangażowana, ponieważ musi utrzymać ciężar ciała. Dlatego fajnie jest mieć asekurację przy tym ćwiczeniu.
Powiedz mi, jak trzymać plecy tutaj? Jest w porządku, czy może troszkę inaczej powinienem stanąć?
Jest ok. Jeżeli będą zbyt mocno napięte, można minimalnie wyprostować sylwetkę.
Czyli tutaj, tak?
Zgadza się.
Do tego ćwiczenia ułóż się na boku, następnie podeprzyj się właśnie tutaj na ręce tej, która znajduje się z dołu. Nogi zegnij tak, aby kolano było delikatnie z przodu, a kostka pod biodrem. W kolanie chcesz mieć około 45 stopni, umownie oczywiście. Następnie prawa ręka ląduje na prawe biodro. Delikatnie prostujesz sylwetkę, tak aby od czubka głowy do biodra była prosta linia. I teraz poproszę Cię o to, abyś uniósł biodro do góry, mocno odpychając się ręką i kolanem lewym od ziemi. Następnie unieś prawe kolano do góry, stopa zaparta o stopę, tak aby poczuć napięcie w okolicy mięśni pośladkowych prawych w tym wypadku. Tą pozycję utrzymasz sobie izometrycznie 30 sekund. Pamiętaj o tym, aby mocno spiąć mięśnie pośladkowe i wypchnąć miednicę do przodu. Pamiętaj, aby od głowy do kolana po wejściu do pozycji do góry utrzymać ładną, prostą linię. W trakcie wykonywania tego ćwiczenia pamiętaj, aby mocno spiąć mięśnie pośladkowe, aby miednica była wypchnięta do przodu i jednocześnie podwinięta, a wraz z wydechem staraj się zamykać dolne żebra, tak aby miednica i dolne żebra były ustawione prostopadle do siebie. Pozwoli to na zdecydowanie lepsze zaangażowanie mięśni stabilizujących tułów i bardzo fajną pracę mięśni pośladkowych. Jak to czujesz?
Wszystko czuję.
Super. Pamiętaj też o głowie, aby nie zwisała ona zbytnio do boku, tak jak właśnie teraz zrobiłeś. To może powodować delikatny dyskomfort tutaj w okolicy właśnie szyi. Jeżeli ćwiczenia zaprezentowane przez nas przyniosły ulgę tylko na chwilę, albo niestety nie pomogły Ci wcale, warto zdiagnozować ten problem u fizjoterapeuty.
Zapraszamy do RESKAteam na wizytę fizjoterapeutyczną, gdzie postaramy znaleźć się przyczynę Twojego problemu.
Pamiętaj, nic nie tracisz, a możesz zyskać wiele.